Cześć moi drodzy, ja jestem Rafał i witam Was dzisiaj ponownie w kolejnym filmie. Dzisiaj, moi drodzy, rozpakujemy, jak widzimy tutaj, taki numerek na dom, na nasze mieszkanie, który jest zasilany za pomocą słońca, czyli nie musimy tutaj rozciągać żadnych kabli. Montaż jest prosty. No i kupiłem to, moi drodzy, w Actionie za jedyne 18,99. Napisałem sobie cenę. No i powiem szczerze, że naprawdę dobra cena była w Actionie. No jeżeli jeszcze teraz taka będzie, no to warto kupić, ponieważ na Allegro, no niestety są droższe te akurat te numerki, takie same, wszystko. To są nawet po około 40 zł. No ja tutaj wyrwałem za niecałe dwie dyszki, więc było warto. Zazwyczaj na Allegro czasami się naprawdę coś tanio, bardzo fajnie kupi, no a czasami niestety są tutaj ceny bardzo wygórowane. No i tutaj również, no taniej niestety nie znalazłem. Wszędzie mamy 40, tak około 30, zależy. No cóż, tanio kupiłem i mam nadzieję, że będzie służyć. No i dzisiaj, moi drodzy, rozpakujemy sobie taki numerek i zamontujemy, ponieważ nie mam numeru na moim domu. A myślę, że jest to bardzo fajne rozwiązanie. No i zobaczymy, jak to się prezentuje w nocy. Numerki sobie tutaj naklejamy. Dowolne powinny być tutaj w pudełeczku. Montaż na dwie śruby. No tutaj są takie kołki. No i ewentualnie, nie wiem jak to wyjdzie, ale no, mam ocieplony dom, więc no, założymy na te kołki. No może się to będzie trzymać. To nie jest jakieś bardzo ciężkie, jest to lekkie dosyć. No i cóż, moi drodzy, zapraszam Was na rozpakowanie i zamontujemy dzisiaj właśnie taki numerek. Możliwe, że Wy również macie taki numerek, więc napiszcie, jak Wam się sprawuje. Jest to firma Grundig, więc to jest taki no, raczej dobry producent. Opakowanie wygląda w ten sposób. Na odwrocie mamy napisane, że jest to lampa solarna LED dla numeru domu. Jedna bateria. I tak to wygląda. Tutaj również mamy informację, że mamy tutaj 5 LEDów. Solar, bez oczywiście użycia energii. No i tutaj mamy jeszcze włącznik, czyli gdy włączymy, no to będzie nam świeciło to urządzenie, gdy się ściemni, a gdy się rozjaśni, no to oczywiście się wyłączy. Urządzenie ma czujnik zmierzchu. A więc co? Zapraszam Was, moi drodzy, na dzisiejszy film. No i zaczynamy.
I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you.
I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you.
W tym momencie, moi drodzy, jeszcze robimy małą próbę. Numerek jest tutaj w takim bardziej zaciemnionym miejscu. Przyłóżmy go i zobaczmy, jak on świeci. Widać, że naprawdę ładnie to wygląda. Widzicie, nie jest tu bardzo ciemno, ale on się jeszcze nie włączy. Jak jest całkowicie ciemno, no to się włącza. No, wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. A więc idziemy go zamontować.
Numerek został zamontowany. Teraz tylko musimy poczekać, aż się ściemni i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A tymczasem, moi drodzy, dziękuję Wam za odwiedzenie kolejnego mojego filmu. Możecie również w komentarzu napisać, czy również zamontowaliście coś takiego u siebie w domu. Taki numerek solarny, bezprzewodowy, szybki montaż. 20 zł, dobra cena, w Actionie się trafiło. Kupiłem to w dobrej cenie. Fajnie. Zobaczymy jeszcze w nocy, jak będzie świecił. No i cóż, moi drodzy, jeżeli macie takie numerki, to również napiszcie, jak wam się sprawdzają, czy działają, czy to jest warte tych w ogóle pieniędzy. No myślę, że poświeci to. No chyba że jedynie będzie padać, no i woda się tam dostanie, bo to różnie bywa, ale zobaczymy. Dziękuję Wam, moi drodzy, za odwiedzenie kolejnego mojego filmu. Pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!